Polski grafik, pisarz i eseista Marcin Wicha zmarł 24 stycznia w wieku 53 lat. Marcin Wicha był jednym z największych współczesnych pisarzy. Polska aktorka i wokalistka Barbara Rylska zmarła 11 stycznia w wieku 88 lat. Barbara Rylska zagrała w wielu kultowych filmach. Aktorkę można było zobaczyć m.in. w filmie Poszukiwany, poszukiwana, gdzie wypowiedziała kultowe w polskiej kinematografii zdanie „Mój mąż jest z zawodu dyrektorem”. Aktorka była również znana z ról w filmach Ostatni kurs czy Smarkula. Polski aktor Stanisław Brudny zmarł 13 stycznia w wieku 94 lat. Aktor zagrał w takich filmach jak Gorąca linia, Jan Serce czy Szklana Góra. Polski aranżer i kompozytor muzyki rozrywkowej, filmowej i teatralnej Wojciech Trzciński zmarł 1 lutego w wieku 75 lat. Polska aktorka, prezenterka telewizyjna i modelka Alicja Bobrowska zmarła 13 stycznia w wieku 89 lat. W 1957 roku Alicja Bobrowska wzięła udział w konkursie Miss Polonia, który wygrała, zostając pierwszą powojenną laureatką tego konkursu piękności. Na wielkim ekranie aktorka zagrała w takich filmach jak Dziś w nocy umrze miasto czy Małżeństwo z rozsądku. Polski aktor Wacław Janicki zmarł 8 stycznia w wieku 80 lat. Wacław Janicki był najbardziej znany z roli młodego Kiemlicza w Potopie Jerzego Hoffmana. Polski dziennikarz sportowy Maciej Petruczenko zmarł 27 stycznia w wieku 78 lat. Maciej Petruczenko pracował na różnych stanowiskach w przeglądzie sportowym przez ponad 50 lat, regularnie publikując na łamach gazety felietony, teksty i komentarze. Polska aktorka Mirosława Marcheluk zmarła 7 stycznia w wieku 85 lat. Aktorka zagrała w takich filmach jak Bal na dworcu w Koluszkach, Seksmisja czy Prywatne śledztwo. Polski polityk, historyk, politolog i amerykanista Longin Pastusiak zmarł 10 stycznia w wieku 89 lat. Polski nauczyciel, samorządowiec i polityk, poseł na Sejm szóstej i siódmej kadencji Krzysztof Sońta zmarł 6 stycznia w wieku 56 lat.
Polski śpiewak i reżyser Andrzej Klimczak zmarł 3 stycznia w wieku 65 lat. Andrzej Klimczak był współzałożycielem Polskiej Opery Królewskiej. Polski dziennikarz telewizyjny, dokumentalista, pianista i kompozytor Maciej Kieres zmarł 2 lutego w wieku 51 lat. Maciej Kieres był autorem ponad 20 pełnometrażowych filmów dokumentalnych. Polski sędzia piłkarski Roman Kostrzewski zmarł 12 stycznia w wieku 77 lat. Łącznie w pierwszej i drugiej lidze Roman Kostrzewski poprowadził 350 meczów. Był również arbitrem głównym dwóch finałów Pucharu Polski i trzech superpucharów. Polska językoznawczyni i badaczka literatury, profesor nauk humanistycznych, dama Orderu Orła Białego, Jadwiga Puzynina, zmarła 8 lutego w wieku 97 lat. Polski przedsiębiorca i samorządowiec, starosta powiatu lidzbarskiego, Jan Harchaj, zmarł 8 lutego w wieku 68 lat. Polski żeglarz i podróżnik Jerzy Wąsowicz zmarł 29 stycznia w wieku 80 lat. Polski malarz i pedagog Jacek Dyrzyński zmarł 1 lutego w wieku 78 lat. Polski piłkarz Andrzej Marchel zmarł 6 lutego w wieku 61 lat. Polska śpiewaczka ludowa, laureatka nagrody imienia Oskara Kolberga, Helena Napierała, zmarła 2 lutego w wieku 95 lat. Polski historyk Marian Marek Drozdowski zmarł 3 lutego w wieku 93 lat. Polski dziennikarz Józef Matusz zmarł 15 stycznia w wieku 63 lat. Od 2016 do 2023 roku był dyrektorem, redaktorem naczelnym oddziału TVP w Rzeszowie. Polska pisarka Anna Mieszkowska zmarła 13 stycznia w wieku 66 lat. Polska dziennikarka, pisarka, tłumaczka i krytyczka literacka Renata Gorczyńska zmarła 22 stycznia w wieku 82 lat. Polski informatyk, współzałożyciel Muzeum Historii Komputerów i Informatyki w Katowicach, Krzysztof Chwałowski, zmarł 22 stycznia 2025 roku. Polski polityk i samorządowiec Józef Grzegorz Kurek zmarł 4 stycznia w wieku 71 lat. Polski historyk i publicysta Włodzimierz Kwaśniewicz zmarł 31 stycznia w wieku 77 lat.